Dzisiaj w karcerze błogosławiony Raimund Skapui, generał zakonu, wybitny spowiednik, XIV-wieczny Dominikanin. Żeby spotkać się z błogosławionym Raimundem z Capui, musimy poszukać cienia. Cienia, który daje osoba, najlepiej kobieta, pobożna niewiasta, święta mistyczka. Takich w karcerze jest wiele, jak i w historii Kościoła. I właśnie w ich cieniu możemy spotkać Raimunda. Raimund najpierw w poświęceniach, Zostaje kapelanem miniszek w Montepulciano. Tam spowiada siostry i pisze biografię świętej Agnieszki z Montepulciano. Później wykłada pismo święte, jest przeorem w Rzymie, ale prosi o zwolnienie z tego urzędu, po to, żeby móc głosić i spowiadać. Generał zakonu mianuje go spowiednikiem i kierownikiem duchowym świętej Katarzyny ze Sieny. Pomaga jej, ale także papieżowi w misjach dyplomatycznych w czasie, kiedy w kościele trwa wielka schizma zachodnia. Rajmund spowiada tłumy nawracające się pod wpływem świętej Katarzyny. Z Katarzyną łączy go głęboka przyjaźń, a będąc jej kierownikiem duchowym, staje się także jej duchowym synem. Po śmierci Katarzyny zostaje generałem zakonu i przeprowadza. Reformę. Reformę polegającą na powrocie do pierwotnych obserwacji, do modlitwy, studium i głoszenia. Dzięki temu mówi się o nim ojciec i odnowiciel zakonu. Mówi się, to za dużo powiedziane. Tak się mówiło. Natomiast Rajmund został trochę zapomniany i musiał czekać aż 500 lat na swoją beatyfikację. Mimo, że zapomniany. To jednak nadal lubiany przez mistyczki. Tym razem upomniała się o niego święta siostra Faustyna Kowalska, której wspomnienie przypada 5 października, czyli w dniu wspomnienia błogosławionego Rajmunda z Kapuji. W polskiej prowincji Zakonu obchodzimy wspomnienie świętej Faustyny. Ale myślę, że Rajmund, przyzwyczajony do cienia, uśmiecha się i mówi: ze świętymi kobietami nie wygrasz. Widzimy zatem cichego człowieka skupionego na misji misji pomagania drugiemu człowiekowi Kościołowi. Co ciekawe, ta misja ma w sobie też wymiar kierowania. Rajmund modli się, studiuje, głosi, spowiada, ale jak trzeba, to i zakon zreformuje. Jeśli chcecie być pokorni i odważni konkretni w działaniach, to módlcie się do błogosławionego Raimunda z Skapui. Tak się składa, że błogosławiony Raymond jest moim patronem zakonnym, dlatego zapytałem go, jakie zadanie chciałby Wam dzisiaj postawić. Powiedział tak, módlcie się za swoich spowiedników. Od siebie dodam, że to wszystkim wyjdzie na dobre.